I witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Na dzisiaj miał być kompletnie inny film, w sensie nie było roadmapy, kiedy nagrałem wam film o newsach z Verdańska i roadmapa wyszła, nie było mnie w domu, wróciłem, patrzę, jest, więc od razu nagrywam dla was film, omawiając całą roadmapę. Tego jest naprawdę sporo, więc omówimy sobie dużo, przeanalizujemy screenshoty, mamy naprawdę sporo do powiedzenia, więc posiedzimy sobie tu z dwadzieścia minut, może trochę dłużej i omówimy wszystkie zmiany, które dali nam na razie na roadmapy i oczywiście e, cały tak zwany patch notes, tu będzie pewnie dzień przed albo w dzień e, Verdańska, więc od razu wam powiem, że sezon trzeci będzie drugiego kwietnia, Verdansk będzie trzeciego kwietnia i na ten moment wyłączą serwery na dwadzieścia cztery godziny. Taki zabieg, aby wszystko zoptymalizować i ja nie mogę być na to zły, niech zrobią wszystko, co się da, byle żeby to działało. Koniec, kropka. Teraz przeanalizujmy sobie wszystko, co nam tutaj ogłosili na tej roadmapie. Sobie zmienimy język na e, polski. Wiadomo, że niektóre rzeczy tutaj będą przeinaczone po polsku, e, ale to nic. I przejdźmy sobie do najważniejszych rzeczy. Przeanalizujmy sobie parę tutaj fajnych rzeczy. Wróci niby specjalista i e, Big Bounty. To są rzeczy, które tak naprawdę już mamy, ale uznają to jako nowy feature na Verdansk i niektóre rzeczy zostaną nam zabrane, ale przywrócone na mid-season jako nowy feature na Verdansk. Z tego co rozumiem, od razu wam powiem, zanim przejdziemy dalej, z tego co rozumiem, oni chcą w pierwszej połowie, w pierwszym połowie sezonu, jakby w tej pierwszej części sezonu, dać nam odczucie takiego starszego Verdańska. Mimo że tam parę rzeczy jest zmienione na mapie, bardzo mało, ale jest i zaraz o tym powiem, to chcą nam dać właśnie to odczucie tego starszego Verdańska. Jak na przykład nie mamy Bunker Busterów, na start nie ma Bunker Busterów, na mid-season będzie. No i inne rzeczy, które są teraz, jak na przykład te mm, stacje do dekontaminacji, czy tam do, do odpychania gazu, ich nie będzie na start, ale na mid-season wrócą. Więc wydaje mi się, że ten zabieg jest po to, aby osoby, które nie grały w grę od czasów Verdańska lub nie grały w grę Warzone dwa i, i powiedzmy Warzone za czasów M W trzy i Warzone za czasów Black Ops sześć, po to, żeby znowu poczuły się tak jak na starym Verdańsku, a później będą wracać do rzeczy, które już były, typu, no fajnych rzeczy typu Quality of Life, bo moim zdaniem Bunker Buster to jest po prostu zarąbisty killstreak. Tak samo jak ta stacja do dekontaminacji jest też zarąbistą rzeczą, która też urozmaica gameplay. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że ten zabieg właśnie był e, spowodowa- spowodowany właśnie takim tokiem myślenia. Więc przejdźmy sobie do rzeczy, które tutaj e, będą pozmieniane. E, część pierwsza odbudowana od podstaw, tak, taka jaką pamiętasz. E, zajmijmy e, znajomy, ulepszony i poprawiony. Ja to wam skrócę, bo ja to czytałem, nie będziemy czytać wszystkiego po kolei, bo tu naprawdę jest sporo informacji. Ale o czym tutaj mówią? Mówią o tym przede wszystkim, że Verdansk wygląda w dziewięćdziesięciu pięciu procentach tak samo jak wyglądał wcześniej. Natomiast parę rzeczy zostały na Verdańsku zmienione. Teraz te zmiany są subtelne. Yy, zmiany typu na przykład na otwartej przestrzeni jest troszeczkę więcej, powiedzmy, osłony, jak jakiś wrak autobusu, wrak samochodu, wrak samolotu, jakaś tam skrzynia, jakieś tam stogi siana, jakaś tam górka, skałka. Coś, co pomaga w rotacji, coś, co nie zostawia takiej otwartej przestrzeni w niektórych częściach mapy. Plus, z tego co wyczytałem, niektóre rzeczy na mapie, jak na przykład ym, to uwzględnili w ogóle w tej roadmapie, co było dla mnie niesamowite, że niektóre rzeczy jak lampy zostały delikatnie skrócone, żeby ułatwiało to swobodne wylądowanie ze spadochronem. Nie wiem, naprawdę się postarali, żeby wszystko nam dokładnie wyjaśnić, co pozmieniali i dlaczego. Nie wiem, może dlatego, że ludzie będą mieli ból, że tak powiem, czterech liter, bo cokolwiek zmienili. Nie wiem, ale no poinformowali, że te rzeczy zostały zmienione. Tutaj jakby wyjaśnili znajomy, mapa jest przebudowana tak, aby była taka sama jak oryginalna mapa, która, którą pamiętasz, to około dziewięćdziesiąt pięć procent obszaru gry. Ulepszona, dokładnie taka sama mapa jak Verdansk dwa tysiące dwudziestego z korzystnymi zmianami. Ulepszono nowe elementy w obrębie istniejącego obszaru bazującego na aktualnej grze, zaprojektowane z myślą o ulepszonej jakości rozgrywki. Wiadomo, to wszystko ładnie jest napisane, ale w skrócie właśnie to jest to, co wam powiedziałem. Po prostu ym, wrak tu, skała tu, stóg siana tu, murek tam, e, przy jakichś linkach daczek jest, różne rzeczy, takie małe kosmetyczne rzeczy. Ale co jest fajne bardzo, to dali nam różnego rodzaju screenshoty i porównania, jak wyglądał e, Verdansk wcześniej i jak wygląda teraz. Jak sobie zobaczymy, e, czekajcie, ja tutaj nie mam plusa niestety, o, proszę bardzo, tutaj troszeczkę zwiększyłem. Porównanie e, tekstur i świateł, które zostały, powiedzmy, ulepszone, ulepszone, tak, nazwijmy to w ten sposób, e, więc faktycznie to, to wygląda ostrzej i lepiej. Ja tylko mam nadzieję, że cienie nie będą zbyt intensywne, bo aktualny problem na Uzi i powiedzmy też na innych mapach jest taki, że w niektórych miejscach w budynkach cienie są zbyt intensywne, przez co niektóre modele postaci są po prostu niewidoczne. Zwłaszcza przez to też, że mamy okropny feeling strzelania momentami e, z broniami, tak jak przykładowo K S V Guago albo Pepesza. Po prostu błysk lunety, e, ogień z lufy, e, dym z lufy, cała trzęsąca się broń, to wszystko nam zasłania, plus ciemny, ciemny budynek, czy ciemna część, nie widzimy, do czego strzelamy i wydaje mi się, że nie ma osoby rozsądnej przynajmniej, która by chciała coś takiego, że nie widzi, do czego strzelasz. Jeżeli chcesz imersję i wojnę i tak dalej, arma, Tarkov, tam. Tutaj ja osobiście bym chciał wiedzieć, do czego strzelam, no i wydaje mi się, że mój przeciwnik też by chciał wiedzieć, do czego strzela, przynajmniej widzieć, do czego strzela. Więc jeżeli chodzi o takie właśnie porównania, tutaj nie jestem w stanie jakby wam wszystkiego tam pokazać, może trochę zmniejszę. O, w ten sposób będzie lepiej. E, faktycznie ten Superstore lepiej wygląda. E, tutaj mamy od Query, o ile dobrze pamiętam, też to fajniej wygląda. Faktycznie cienie są pozmieniane. Tutaj jest straż pożarna, remiska na tamie. No, wygląda to Nowocześniej, faktycznie y, troszeczkę więcej detali wprowadzili do tego. Tutaj już e, rzeczka nie będzie zamrożona, tylko będzie e, rozmrożona, co potwierdza to, co wam mówiłem wcześniej, że pogoda będzie trochę inna, będzie trochę cieplej, na Verdańsku będzie taka późna jesień, może wczesna wiosna, coś w tym stylu, nie będzie już tak zimowo, nie będzie już woda zamarznięta, bo z tego, co tutaj widzę, jest lód, a tutaj mi się wydaje, że tego lodu przynajmniej nie ma, jest o wiele mniej śniegu, no to może nam sugerować, no i woda tutaj jest od, y, nie jest zamrożona, więc może być właśnie ta wczesna, y, a, wio-, y, wczesna wiosna, coś w tym stylu, gdzie to się wszystko rozmraża. Udoskonalono, udoskonalone góra, niektóre struktury, jak ta straż pożarna, otrzymały szczegółowe e, przepustki. O kurczę, dobra, po polsku to dziwnie brzmi. W każdym razie tekstury są tutaj poprawione. Zobaczmy, co dalej tu mamy. E, Storage Town. Faktycznie, no, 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 no wygląda to lepiej, troszeczkę trzeba przyznać. Tutaj cienie tych drzew też zostały poprawione. E, Ja nie jestem na to absolutnie zły. Ja jestem bardzo dowo-, zadowolony, że mapa została przeretuszowana. Zresztą oni powiedzieli, że musieli to zbudować od nowa, e, wszystko. To nie było tak, że oni wzięli kopiuj, kopiuj wklej mapę z e, epoki dwa tysiące dwudziestego powiedzmy. No bo się nie da tak, bo to był kompletnie inny silnik, więc musieli to wszystko od nowa zrobić. Tylko patrzyli, przepisywali, patrzyli, przepisywali. Może jakiś tam schemat był, e, ale no niestety, e, nie wiem czemu powiedziałem niestety, ale musieli po prostu to od nowa zrobić. E, może niestety dla nich, bo więcej roboty mieli. E, zobaczmy, tutaj policyjka między Superstorem a hangarami. Jezus Maria, ale mnie bierze nostalgia. Ludzie, ale mnie bierze nostalgia. Swoją drogą, słuchajcie, mapa, road mapa sama w sobie jest gigantyczna, na dole zostawię link w opisie. Tego jest naprawdę sporo, plus dali kolejne linki do, do otwarcia, jak na przykład e, podróż po Verdańsku, czyli tutaj jest takie, poczekajcie, Tour of Verdansk, czyli tutaj mamy podróż po Verdańsku, gdzie możemy przeanalizować sobie wszystkie lokalizacje Verdańska po kolei. Wydaje mi się, że nie mielibyście tyle cierpliwości, żebym ze mną tu siedzieć tak długo i sprawdzać wszystkie lokalizacje, które już znamy, ale train station, wiadomo, hospital, stadion, który będziemy mogli eksplorować od środka, e, lumber, kolejno downtown, farmland, promenada, e, hillsy, e, park, port, prison. Jest naprawdę tego sporo, naprawdę sporo. Gułagi, mamy pierwszą wersję gułagu, bo mamy ogólnie O G Gułag, ten sam, te same gułagi, które mieliśmy za czasów Warzone jeden, więc oni poszli na maksa, na maksa, na nostalgię, jak się da, ulepszając po prostu tą mapę tam, gdzie się da. Ja wiele razy, jeżeli znacie mnie od dłuższego czasu, to wiele razy wam powtarzałem, że Verdansk to nie była idealna mapa. Na Verdańsku było wiele rzeczy, które nie grały dobrze. I teraz właśnie przez to, że nauczyli się sporo, miejmy nadzieję przynajmniej, że się nauczyli i po tym, co piszą, wychodzi na to, że się nauczyli, zrozumieli, że mapa po- potrzebowała paru małych zmian, aby faktycznie grało się tą mapę lepiej. Więc miejmy nadzieję, że faktycznie tak też będzie. Wracajmy sobie do roadmapy, bo jest parę newsów, które muszę się z wami podzielić. Tutaj po prostu jest porównanie poszczególnych e, lokalizacji. Jak na przykład, nie wiem, czy pamiętacie taką lineczkę, ona jest bodajże od strony Hillsów, od strony Hillsów. Ja, ja tam bardzo rzadko byłem, ale ona tam była. No i od strony Prisona, jak tutaj mamy mościk, tu mamy Prison z tej lewej strony, e, no to tutaj był taki... To są dwie różne lokalizacje w ogóle pokazane. No bo tutaj jest ten most, tu jest ten most i ta grafika stąd jest po drugiej stronie, więc tutaj są dwie różne lokalizacje pokazane. Dziwne, dziwne porównanie. W każdym, może to nie jest porównanie, może to jest po prostu informacja, że takie linki będą. No oczywiście, że tak, bo już wyszliśmy z porównania. Brawo, Daniel. E, w każdym razie, no, dodali te, dodali, nie, jak to się nazywa po polsku, nie bunkry, trenches po angielsku, okopy. Dodali okopy. Do, ja pamiętam, o, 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 tutaj był właśnie ten, ten bunkier. I tutaj była taka ściana, taka skałka, tu się nie dało wejść, trzeba było albo zapieprzać pod mostem tam, albo trzeba było zapieprzać naokoło w tamtym kierunku. I tutaj zrobili właśnie taki zygzak, żeby można wejść. Super. O takich zmianach właśnie mówiłem. Jestem ciekawy, czy przy tamie szybko pójdę do góry. Tutaj na tamie, e, jakbyście patrzyli na remiskę i skręcili się w prawo, no to jakby macie tamę i macie taki spadek w dół, były takie skały, nie wiem, czy pamiętacie. No to tam też nie dało się wejść nijak, tak? Były jakieś tam pewnie skarpy, ale nie mogłeś wejść z dołu do góry, więc skoro ponoć nie mamy dostać balonów, z tego co tam się zorientowałem, nie mamy dostać balonów, no to mam nadzieję, że tam też zostało to jakoś tam ulepszone, żeby dało się wejść, bo jednym sposobem była e, linka na, proszę ciebie, na tamie. Wtedy mechaniki linki były kompletnie do dupy, więc wtedy jak byłeś na dole i zona oddała tam, to już miałeś praktycznie przerąbane, nie miałeś jak tego wygrać. E, więc miejmy nadzieję, że pod tamtym kątem to zostało po prostu ulepszone. E, Verdansk Recon Tour dostępny, przyjazny. Mm, te zmiany, o których mówiliśmy, tutaj są. Fajne, ładne screenshoty robiące hype. Zgadzam się, ja się też hypuję. E, przejdźmy do informacji, które chciałem wam podać. Tu są wszystkie takie szczegółowe zmiany, które e, jakby dodali lub zmienili w stosunku do poprzedniej mapy. Mówię, możecie sobie poczytać o tym, nie będziemy wszystkiego omawiać, bo mówię, jakbyśmy godzinę siedzieli nad tą roadmapą. Sezon trzeci, funkcje Call of Duty Warzone. To sobie przeczytajmy, bo tutaj jest parę informacji, które chciałbym omówić. Verdansk powraca e, do podstaw. E, gra oferuje autentyczną rozgrywkę powracającą do podstaw i najnowsze uwielbiane przez fanów e, rozwiązania mechaniczne. W grze pojawia się szeroka gama powracających lub e, dodawanych funkcji. E, dodawanie w ruchu wielokierunkowym, czyli Omni Movement. Dobra.
Ja wam opowiem, co tu jest, bo ja to przeczytałem. Przede wszystkim Omni Movement zostanie znerfiony. Tak, oni chcą zbliżyć troszeczkę movement do czasów Verdańska, co jest ciekawe, bo mamy przykład tutaj sytuacji, w której movement i mechaniki zaczynają się różnić od tego, co jest w multiplayerze, tak? Zawsze było tak, że muszą mniej więcej współgrać, a tutaj już zaczynamy odchodzić i zaczynają wracać do tego, co było Warzone jeden. Spoko, w sensie, że ja nie jestem jakoś tam ani zadowolony, ani za bardzo obrażony. Mi ten movement, który jest aktualnie, pasuje. E, ja się do tego movementu oczywiście zaadaptuję, nie ma żadnego problemu. E, wolałbym, żeby ten movement został taki, jaki jest. Ja wiedziałem, że oni będą chcieli nerfić slide'a i movement i tak dalej. E, nie wiem po co, ale wiedziałem, że chcą to zrobić, więc jakby mentalnie się na to przygotowałem. E, wiadomo, z jakich przyczyn chcą ten movement e, powalniać. Nie jest to, nie jest to powodem imersji i wojny, realizm, nie, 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 nie. Innych powodów, o których zaraz powiem, bo jestem bardzo zadowolony z pewnej rzeczy, którą dodadzą, więc jeżeli jeszcze jesteście ze mną, to super, bo o tym sobie powiemy. Jeżeli chodzi o samochody, to jedyna zmiana w samochodach, z tego co kojarzę, to jest Helka wraca, ta stara Helka. I z tego co rozumiem, tutaj wyczytałem, no to prawdopodobnie mają wrócić stare pojazdy z Verdańska, z Warzone jeden, ale dopiero później, bo na razie zamienili Helkę tylko, tak? E, oryginalna mechanika gry, oryginalne skrzynki z zaopatrzeniem, unoszący się loot i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o feeling gry, dźwięk, lektor, sposób jak się gra, zony zachowywały, wygląd skrzynek, wygląd sklepu mniej więcej, e, lewitujący loot, to wszystko wrócili do Warzona jeden. W sensie, że oni chcą, żebyśmy poczuli, że gramy w Warzona jeden. Oczywiście nie poczujemy tego w stu procentach z wielu przyczyn, ale chcą tego, więc zrobili to dzięki audio i dzięki wizualnym efektom. Jestem za, spoko, jak najbardziej poczujemy ten, te, to te O G Verdansk i dużo, dużo ludzi poczuje tą, tą, te ciepełko na serduszku, tak? Pod warunkiem oczywiście, że gra będzie działać, bo tutaj już nie ma dyskusji. Serwery muszą działać, e, serwery muszą być optymalniejsze, nie może być desynców, audio musi działać, anti-cheat musi działać i musi gra działać ogólnie, nie może crashować ludziom. Więc to są warunki, żeby ludzie się faktycznie dobrze bawili i powiedzieli: tak, zrobiliście dobrą robotę, nie? Ale jeżeli chodzi o hype i opisywanie rzeczy, które nam tutaj dodadzą, Jestem, jestem zadowolony jak najbardziej. Tylko gaz, brak hamulców, no tutaj co, że zmiany w małej strefie, going up in the world, external, a linki mają dodać. Tutaj te, tej kwestii za bardzo nie rozumiem, że oni chcą dodać te linki, ale później, czy od razu? Ja to czytałem parę razy, ale później e, Extended Extender, czyli linki trafią do Verdansk, ale później w sezonie w trybach Battle Royale. Czyli może od razu linek nie dadzą, ale przecież były linki już pokazane na, na grafikach. Po wykorzystaniu oryginalnej mechaniki rozgrywki z marca dwa tysiące dwudziestego. Mam nadzieję, że nie chodzi o oryginalną mechanikę wspinania się, znaczy wie, wie, wjeżdżania na tej lince. E, zanim Ascenders trafił, trafiły do gry. Jednak exploity, rooftopy są łagodzone. Ehm, więc ja to rozumiem tak. Nie będzie linek na start. Od razu linki się nie pojawią, ale jakoś znerfili możliwość grania na dachach. Może podnieśli jakoś murki, które są na dachu, co sprawia, że nie możesz headglitchować za bardzo tego dachu, co oznacza, że na przykład jesteś tu, tu jest dach, tu jest murek, tak? Tu jest murek na dole. No to możesz mieć broń tu, ale żeby spojrzeć w dół, to musisz wejść na ten murek. Więc może znerfili te murki, znaczy dachy w ten sposób i nie chcieli nam dodać linek. Nie wiem. Może to być też zabieg tego, że chcą po prostu przywrócić ten feeling z Warzona jedynki z Verdańska. Chciałbym te linki, żeby były linki. Chciałbym, żeby wróciły jak najszybciej. Co do balonów, nie sądzę, żeby były. Przynajmniej nie na start. Może dodadzą balony później, może dodadzą balony na czwarty sezon, jako powracający feature albo nowy feature. Cholera wie. W każdym razie, z tego co rozumiem, nie ma być balonów, a linki mają się pojawić później. No zmieni to styl rozgrywki, pojawi się pewna świeżość, pojawi się pewna irytacja, ale finalnie zobaczymy, jak to się gra. Eee, no, zobaczymy. Tyle mogę w sumie na ten temat powiedzieć. Verdansk się otwiera. Wraz z postępem sezonu trzeciego spodziewamy się otwarcia pierwszych punktów zainteresowania. To dopiero początek zmian na mapie, których możesz się spodziewać w kolejnych sezonach. Eksploruj obszary zarówno na powierzchni, jak i pod ziemią. Wskazuj, wska-, wskakuj do jadącego pociągu i odkrywaj bunkry pewnie i więcej w innym mid-season. E, czyli po prostu będą zmiany na mapie i z tego co pamiętam będzie taka, będzie taki event lub będą eventy, gdzie jeżeli gracze, społeczność będzie nabierać punktów, no to jeżeli dojdziemy do pełnego pułapu, to będzie jakaś zmiana na mapie. Tajemnice Verdańska, czyli wprowadzają jakieś, e, jakieś easter eggi, jakieś bunkry, świetnie. To jest to, o co mówiłem. Ludzie, którzy mnie oglądali, słyszeli moje propozycje rzeczy, które powinny być na Verdańsku i oni to dodadzą. Tak jakby mnie oglądali i nagle stwierdzili, że Alsquad ma rację. Ej, ja, ja mówiłem o tych rzeczach, żeby nie było. Tak więc ja się bardzo cieszę, że te rzeczy dodają. Plus mówiłem o jednej rzeczy, o której teraz powiem, bo to jest hit dla casuali. Podsumowanie Verdansk powraca, bla bla bla, to wiemy, zmiany w, w ruchu wielokierunkowym. Tutaj mówią o zmianie w Omni Movemencie, że chcą troszeczkę przywrócić ten Omni Movement do starszego Verdańska. Ta kwestia mnie albo martwi, albo jej nie rozumiem do końca. Dodatkowo wprowadzone są zmiany w skalowaniu prędkości Omnisprintu i, i tarciu wślizgowym, czyli po prostu slajdu, aby zwiększyć siłę ognia podczas natarcia. Cokolwiek to znaczy. Zachowując jednocześnie wrażenie przeładowy-, wrażenia przeładowywania broni i ogólne ruchy podczas sprintu natarcia. Ech, ogólnie po prostu to źle brzmi. W sensie, z tego co rozumiem, Omni Movement ma być trochę znerfiony. Slajdy do boku mają być trochę znerfione, trochę spowolnione albo skrócone, tak? Ale ma być optymalna mechanika przeładowania broni, podnoszenia broni i tak dalej.
Jeżeli tak będzie, to okej, spoko, niech se będzie. Liczba graczy, wypełnienie i strzelanie podczas swobodnego spadania. Więc wracają, e, wraca strzelanie z lotu. To jest coś, co wielu ludzi lubi i coś, co wielu ludzi nie lubi. Teraz, to strzelanie z lotu wraca, aby przywrócić feeling Verdanska, to jest po pierwsze. Po drugie, wraca dlatego, że nie ma balonów. Bo na cza- za czasów Kaldery, nie wiem czy pamiętacie, były te sytuacje, że wchodziło się na balon, ja tak często robiłem, robiłem, wchodziło się na balon i później leciało się na team, ten team już był mógł zwipe'owany, być, już mógł być zwipe'owany, zanim wylądowaliśmy, bo potrafiliśmy strzelać z góry precyzyjnie do typów, którzy e, byli na dole. Więc może też dlatego do tego wrócili, bo nie ma balonów, kto wie, będą ludzie, którzy będą z tego zadowoleni, będą ludzie, którzy nie będą z tego zadowoleni, no ale cóż, chcą przywrócić feeling Verdanska, jak najbardziej się da. sto pięćdziesiąt graczy, oryginalny speaker, lektor. To był, to był Price? Z akcentem podobnym do kapitana Price'a, U K Team Leader. A! Czekaj chwilę. Nie pamiętam go, ale mo-, może, może to jest ten sam, który był właśnie w-, za czasów M W dwa tysiące dziewiętnaście, ale mogę się mylić. Y, Strzelanie podczas swobodnego spadania już powiedziałem. Infill i exfil, y, Cinematics, czyli po prostu wracają do mm, tych, e, animacji, jak wygrasz mecz albo jak lądujesz, w sensie jak leci ten samolot. Czyli wracają wygląd skrzynek, z tego co widzę tutaj, supply boxy, oryginalne kolory skrzynek, tak jak mówiłem, lewitujący loot, tak jak mówiłem, aktualna pula łupu i aktualny interfejs użytkownika łupów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, czyli to wszystko wraca. Mamy strefy łupów o wysokiej wartości, to już było, wiemy. Tak jak powiedziałem wcześniej, wraca, e, taki list, taka lista jakby w sklepie, e, plus możesz kupić ca-, cały team, o czym już powiedziałem. Em, czyli to już jest jakby no, efekt tego, co było. Z tego co wiem, U A V lub karta U A V wygląda tak jak aktualnie, a nie wygląda tak jak wyglądała w Warzone. Czyli po prostu te U A V to jest taka, taki... Nie jest taki jakby, no wiecie o co chodzi, pamiętacie jak to wygląda, takie duże to było. Teraz jest to po prostu mniejsze. E, aktualne perki specjalisty, w środku na mid-season dojdzie specjalista. Wyposażenie ogólne, taktyczne i zabójcze, premia środek sezonu. Premiera środek sezonu. E, z tego co tutaj pamiętam, to mają, ma odejść Bunker Buster, tak jak powiedziałem na samym początku, ma wrócić Termit. E, więc to po prostu wszystko, co było dodane po Warzone jedynce, zostaje nam zabierane, z tego co rozumiem, a i będzie dodane po prostu na mid-season. Nie? Czyli powód po prostu, żeby ludzie poczuli, że grają Warzone jedynkę znowu. Uwaga! Nie wszystkie ulepszenia terenowe i serie zabójstw będą dostępne w Verdańsku na momencie premiery. Spodziewaj się dodatkowej zawartości w tych typach wyposażenia w połowie sezonu i w kolejnych sezonach. Pamiętaj, że to doświadczenie retro dotyczy przedmiotów pojawiających się jako unoszące się łupy w trakcie meczu. Wyposażenie, które używasz z elementem wizualnym, na przykład trzymająca, trzymający heartbeat sensor, prawdopodobnie będzie odzwierciedlać obecny model. Czyli oni po prostu tłumaczą już, że nie wszystko wygląda tak samo, I że niektóre rzeczy, które były nam dodane później, wrócą później. Tylko chcą nam dać feeling retro. Tak jak to powiedziałem. Podejrzewam, że po prostu takie jest rozumowanie, e, ich rozumowanie. Czyli ulepszenia polowe, sprzęty i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy sobie do trybów gry. Bo killstreaki omówiliśmy sobie, Bunker Buster omówiliśmy sobie. E, wrócą stare kontrakty, czyli sposób wykonywania poprzednich kontraktów, jak lupy, jak zwiady, jak tak dalej, tak dalej, tak dalej. E, powrót oryginalnych kontraktów, wprowadzające kontrakty łowy, łowy zwierzyny, czyli po prostu Big Game Bounty, wydarzenie publiczne w trakcie meczu, rozpoczęcie się bla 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 bla, eee, mówmy, mówmy, wyprzedaż jak była, ucieczka z więzienia wiadomo, uzupełnienie zapasów wiadomo i zrzut ładunku, czyli dropy spadają. Oryginalny gułag, pojazdy, które już omówiłem, czyli wraca Helka, ten truck będzie taki jak teraz, czyli pytanie brzmi, czy ulepszyli jego, jego mechaniki. Zaparkowany przy każdej straży pożarnej na całej mapie ten ciężki samochód ciężarowy wolno przyspiesza, ale ma szybkich, nie ma szybkich manewrów hamowania elektrycznego i kierowania, ale naprawdę może e, unieść, unieść uszkodzenia. No, Czyli po prostu to jest ten sam truck co teraz, tylko będzie po prostu twardszy. E, okropnie się tym jeździ. L T V, najlepsze auto, buggy i quad. Okej, wracają. Verdansk, gaz szybko się zbliża, dotrzeć do bezpiecznej strefy. E, tempo w cyrku, czyli po prostu mają przywrócić jakieś tam mechaniki gazu, w sensie to jak się strefa zamyka z Warzone jedynki. Elementy interaktywne mapy, premiera, środek sezonu, pionowe przyrządy podnoszenia, czyli po prostu lineczki. Verdansk powraca z dwoma typami ascenderów, które pamiętasz, wewnętrzny i zewnętrzny, czyli po prostu w windzie i poza. Czyli to ma wrócić od razu. Miejmy nadzieję, przynajmniej. Eee, bla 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 bla, to mnie nie interesuje. Quality of Life Updates, o tym już powiedziałem, że będzie. Interakcja. A, to jest ciekawe. Ma, tutaj nie widzicie tego. O, ja wam pokażę. O, proszę bardzo. Tutaj jak podnosimy bronię, mamy dodatki do tej broni. Nie, jaki jest loadout. I mamy coś takiego. Jeżeli ktoś was zabije, to mamy jakie informacje miał gracz, który was zabił. Czyli miał live ping, miał recon drona może, miał może e, unsuppressed weapon, że strzelałeś broni, która nie miała tłumiku. W sensie dostajesz informację, jakim cudem on cię zabił. Spoko, ja się cieszę, bo masz info, że skąd on wiedział, że ja tu byłem? No bo strzelasz z broni bez tłumika. No bo chłop leciał dronem i cię zobaczył. No bo miałeś live ping na sobie. Bo miał U A V. Bo cholera wie co jeszcze. Więc masz wyjaśnienie, jakim cudem cię zabił, ile osób do ciebie strzelało, ile obrażeń ci zadali i tak dalej, i tak dalej. Ja się bardzo cieszę z tej zmiany. Jak to będzie działać poprawnie, jestem za. Eee, przejdźmy dalej. Easter eggi, takie rzeczy, które będziesz mógł odkrywać na mapie, spoko. Tryby. I chciałem przejść do tego, bo będzie tryb Battle Royale, świetnie, ale mamy coś jeszcze, moi drodzy. Który trwa dwadzieścia pięć minut, będzie trwał.
Battle Royale Casual. Jeżeli mnie znacie, przynajmniej przez półtora roku, dwa lata, mówiłem, że potrzebny jest tryb na Battle Royale'u, który będzie w, P, w pięćdziesięciu procentach wypełniony botami, pięćdziesięciu procentach wypełniony graczami. Co dodają? Co to jest? sto czterdzieści osiem graczy, graczy i botów, dwadzieścia osiem graczy, sto dwadzieścia botów. Et voilà. Et voilà. Można? Można. Można zrobić casual gameplay dla ludzi, żeby się nauczyli grać? Można. Proszę bardzo. No, no kurka wodna, no przecież zarąbiście. Mamy plunder, mamy powrót do Warzone Bootcamp, czyli po prostu tryb treningowy, abyście się dowiedzieli, jak grać. Cholera jasna. W. Naprawdę jest dobrze. Mamy ba-, e, nowy Battle Royale e, Ranking Play, czyli będzie <gasps> na mid-season wraca. Dobra, rankedy wracają na mid-season. E, to już jest potwierdzone. Mm, i więcej trybów, które będą się pojawiać później. Wydarzenie powrót do Verdańska będzie niebawem. Chłopie. No, co ja wam mogę powiedzieć? Co ja wam mogę powiedzieć? Jest naprawdę dobrze. Mogłem tą informacją z tym casual gameplay, czy tam casual ten, e, podzielić się z wami wcześniej. Tutaj tryby eksploracji i tak dalej e, są. E, natomiast ja jestem zadowolony, jeżeli te wszystkie zmiany i mu-, zmiany do movementu nie będą zbyt drastyczne, oczywiście nie będziemy mieli feelingu z M W dwa, a będzie to mniej więcej feeling aktualny, może troszeczkę delikatniejszy, to ja będę zadowolony. Byle żeby ta gra, kurcze pieczone, działała. E, więc spoko, broń, kilo, e, poziomy, czterdzieści dwa poziomy, nic tu nie mówili o levelowaniu, ale broń Amax na start wraca, broń kilo, wystrzelanie, nie wiem, co to znaczy, ale niech będzie. E, Amax wraca, co dalej? H D R K wraca, co dalej? Kalistiksy wracają. Więc na ten moment te rzeczy wracają. Przygotuj się na sezon trzeci już teraz. Sekwencja startowa Werdańska. No i tutaj po prostu zaplanowane eventy i dodatkowe informacje a propos tego, jak to będzie wyglądać. Start sezonu drugiego kwietnia, dwadzieścia cztery godziny wyłączone. To to wszystko mówiłem. Eee, I trzeciego kwietnia o dziewiątej zaczyna się zabawa. Także dobra, dwadzieścia pięć minut gadaliśmy, różne eventy, różne nagrody. Tutaj macie jeszcze dodatkowe, e, rzeczy, które możecie poklikać i sobie eksplorować Verdansk i przeanalizować to wszystko. Tego dzisiaj nie będę robił, bo już i tak zbyt długo gadam. Także raczej to wszystko z mojej strony. Ja wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru. E, no i tyle. Mam nadzieję, że ten komentarz do roadmapy się podobał i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć, cześć.